Storm Elemental, zajebiście dynamiczna walka, podoba mi się. Macie tornada. Tornada mają to do siebie, że napierdalają i podrzucają w powietrze każdego, kto w nie wpadnie. No i tornada, jak to każda tornada, mają też w zwyczaju przemieszczać się, co zobaczycie dzięki strzałkom przy nich. Jak jest dużo tornad, to uniknięcie zapierdalającego z prędkością wiatru tornada może nie być takie proste. Cyklon, czyli pojebanie, silne przeciąganie bossa. Jak się dacie wciągnąć, to raczej nie zginiecie. Dostaniecie tylko damage, wyjebie was w kosmos, spadniecie na ziemię i wtedy jest spora szansa, że zginiecie. Dobry boss powinien mieć coś, co wkurwia i tutaj też tak jest. Conductive Mark. Jak macie niebieskie kółko, to nie możecie biegać z tym w innych, bo też dostaną niebieskie kółko. A teraz moje ulubione. Widzicie te platformy wysokie dookoła areny? Wychodzą tam ady i trzeba je ujebać na dziurę, unikając plam na ziemi. Ale Majestic, jak się tam dostać? Otóż na dole wychodzi duży ad. Przerywacie go i zabijacie. Gdy ginie, to odepchnie wszystkich graczy w pizdu. Połowa rajdu ustawia się tak, żeby odepchnęło ich na platformę z mobami. Druga połowa zostaje na dole i wali bossa na kurwę. Tankowie, uwaga na jakieś tam staki. I to autentycznie wszystko. Podobało się? Zostawcie suba, łapę w górę, komentarz. Siemano.